Z tym projektem Bragga. Nie mam na razie tego w planie, wiesz, CyreSS. Wolałbym się skupić na robieniu nowych rzeczy niż na odgrzewaniu kotletów. Ale kto wie, może z czasem. W sumie fajnie by było te kawałki z poprzedniego kanału udostępnić także tutaj, żeby widzowie to mieli, mogli tego sobie posłuchać. Ale nie jest to mój priorytet na pewno. Pewnie, że jestem za tym, żeby coś nowego razem zrobić. Proponowałem nawet jakiś czas temu tutaj, żeby coś pomyśleć. Ale tak, nie na siłę, tylko niech to, wiesz, wypłynie od serca. Ale ty wiem, że CyreSS serducho do muzy masz, nie? Więc nie martwię się o to. Szymona chciałem skrzyknąć. Szymon też do mnie się odzywał, mówił, że tam jakieś projekty razem, żeście szponcili.